Pusto. Spójrzcie. Giełda jeszcze jest godzina 6, a tutaj prawie nic się nie dzieje. Tutaj jakieś ptaszki są. Fajne. Ptaszki ładne. Ale pustki są totalne. Wazoniki. Ładne. To fajne jest. Taka lampa. Ciekawa. Mosiężna. Podgrzewacz. Ale patrzcie, no pustki. Pustki totalnie. Nawet nie wiem, gdzie iść za bardzo. Ech. Tutaj grochówka, bigos, kiełbasy.
Zrobiłem taką promocję,
Tutaj rzeczy współczesne.
200 zł, ja jesion, jawor 200 zł.
Zapach kuszący tych kiełbasek. Ale tak to nie wiem. Znaczy powiem wam tak, ceny strasznie wzrosły. Bardzo drogi jest tu wjazd. Bardzo drogi jest tutaj placowe. To i kupców mniej. Bez przesady. Tutaj takie fajne radyjko.
I może niech on wejdzie, który chce wejść na auto, to ja sobie będę pilnował teraz interesu.
Taki dzbanek fajny. Niektórzy się dopiero wystawiają. Rozkładają. No nic, ale idę. Nie będzie filmu z tego, tylko będzie live.
Ale nie wiem nawet, gdzie tu iść za bardzo. Tu książki będą. O, tu ładne figurki są.
Sztuka 10 zł. Wszystkie jak lecą, po 10 zł.
O, piękne te wazony.
A w internecie one są tak od 4 nawet do 1300 gdzieś tam znaleźliśmy.
O, tu trochę ładnych rzeczy.
I może pani wierzy, że stan jest idealny, tam nic nie jest klejone, nic schowane.
Znam osobę, która by chciała kupić takie
Jak pani chce. A tamten to jest alabaster.
książeczki.
Nagrywaj, nagrywaj. Cześć.
O, siemanderko.
Siemka.
Dzisiaj live'ik leci, bo pusto jest. Mało towaru, mało kupców. Może gdzie by tu iść? Gdzieś tutaj, z tą strony. Tutaj też. O, jest chyba mój ulubiony pan, chociaż nie, to nie. Tutaj oponki, jakby ktoś chciał. Są jakieś szkiełka będą. Coś tutaj w tych szkiełkach popatrzymy. O, ładny wazonik.
Pochylają się na Które to? Pan chce?
A ten wazonik w jakiej cenie?
Ty synek, to srebro nam zajebali, kurwa, kiedy? Dzisiaj to było dwóch.
Ten wazonik w jakiej cenie?
100 zł.
Stówka. Okej.
A nie, jest. To już było podejrzane. Słucham? 500 zł.
Takie są uroki na żywo. Można trafić na jakieś dziwne słowa. O, patrzcie. Super. Dużo wazonów chińskich.
No, jakieś lampki ładne są. Ja ostatnio w lampkach.
Mamy, musiałam zapytać.
15, 20, zależy jaki klucz nawet, no. Jak więcej, no to mógł podych kupić. Ale to już taki minimum.
Takie radyjka. Fajna butla. Ja wziąłem mało pieniędzy, żeby mnie nie kusiło, bo już bym ten wazonik kupił pewnie. Wziąłem tylko 5 dyszek, więc budżet jest ograniczony.
Na zakupy?
Tu fajny. No to współczesnych rzeczy. Dużo jest rowerów, ubrań, ale gdzieś jakieś coś można wyłuskać. No nie wiem. Chyba pomału będę się żegnał z wami, bo nie mam wam co pokazać. Nie chcę też tak ludzi kręcić. Także giełda w Sandomierzu, no nie ma co ukrywać, umiera przez wysokie ceny, chciwość. Tak to jest. Niestety, muszę obiektywnie powiedzieć, że tak jest. Oczywiście przetrwają tacy handlarze więksi, jak mają jakiś towar typu właśnie kosiarki, rowery, ale tacy mali handlarze Tacy mali handlarze to nie mają prawa bytu. Jeszcze tam pójdę. No, jak buciki kupić, to jak najbardziej można, jest wybór szeroki. Ale weźcie, rozkładajcie te wszystkie buty. Matko. Pół dnia. Pół dnia. Może coś tutaj u pani będzie ciekawego. O, wazoniki. Jest ładna lampa. No, mam takie. Dobra, pozdrawiam was wszystkich. Jak się skończy rwanie czereśni, to trzeba będzie skoczyć na jakiś magnes, bo dawno, dawno nie było magnesu. Więc do zobaczenia niebawem. O, tu jakiś wazonik ładny. Zobaczę sobie. Na razie. Pozdrawiam.